Cześć! Dziś podpowiem, jak możemy samodzielnie zmierzyć w przybliżeniu głębokość bieżnika w naszej oponie bez użycia jakichkolwiek narzędzi profesjonalnych. Także zapraszam na filmik. Przypomnę tylko, że zgodnie z prawem minimalna dopuszczalna wysokość bieżnika to jest 1,6 mm. Ale jak to tak naprawdę ocenić, kiedy nasze opony są już zużyte, a nie do końca chcemy jeszcze je wymieniać? No to tak. Niektóre opony posiadają takie specjalne wybrzuszenia tutaj w środkowej części bieżnika i jeżeli nasz bieżnik jakby dojedzie aż do nich, to znaczy, że kwalifikują się do wymiany. Ale tak naprawdę, szczególnie w wypadku opon zimowych, gdzie głębokość bieżnika ma kluczowe znaczenie, jeżeli chodzi o przyczepność na śniegu czy takiej nawierzchni błotnej, to zalecana wysokość bieżnika to są 4 mm. I teraz, jak sprawdzić, czy ta nasza opona ma te w miarę bezpieczne 4 mm? Takim najprostszym sposobem na ocenienie wartości 4 mm, czyli tej uznawanej powszechnie za bezpieczną, jest użycie monety dwuzłotowej. Odległość tutaj naszego tego złotka wynosi właśnie 4 mm. Także bierzemy sobie koło, ustawiamy monetę dwuzłotową, no i zerkamy poziomo. Tutaj jak najbardziej oceniłbym tą głębokość bieżnika na około 5 czy nawet 5,5 mm. Także opona jest ok. Ok, a teraz jak po prostu zmierzyć głębokość bieżnika, nie posiadając żadnych specjalistycznych przyrządów? Załóżmy, że nie chcemy robić mojego patentu z monetą dwuzłotową, chociaż polecam, bo właściwie to fajnie pozwala ocenić. No tylko mamy do tego do dyspozycji jakąś tam miarkę bądź linijkę. A właśnie, pewnie dużo osób zastanawia się, dlaczego nie użyłem do tego linijki, po prostu nie przyłożyłem jej tak. A dlatego, że linijka nigdy nie zaczyna się od samego początku skali mierniczej, tylko zawsze mamy jakiś taki rąbek, który po prostu nam tą skalę jakby chroni, czy po prostu linijka jest nieco dłuższa. Więc to już by zaburzyło pomiar, więc samą linijką tego nie zmierzymy. No więc bierzemy cokolwiek cienkiego, wziąłem nożyczki, sławną, wszechobecną trytytkę. No i taką trytytkę, czy też może użyjemy nożyczek. Po prostu ustawiamy sobie w najgłębszym miejscu, centralnie. Odmierzamy w miarę na płasko i mamy. Tak, potem jesteśmy w stanie to sprawdzić na właśnie jakimś centymetrze, czy gdziekolwiek w skali.
No, ile to wychodzi? Tutaj ciężko mi to pokazać. Około 5-6 mm, tak jak to wyszło w wypadku mierzenia monetą dwuzłotową. Wiem, że to wydaje się śmieszne, jeżeli ktoś ma profesjonalny pomiar, w sensie przyrząd do pomiaru, ponieważ są to metody chałupnicze, ale jeżeli ktoś zupełnie nie ma pomysłu, jak zmierzyć po prostu głębokość bieżnika, to mam nadzieję, że ten filmik się przydał. Oczywiście są to metody bardzo chałupnicze i nieprofesjonalne, także nie możemy traktować tego jako wyznacznik w wypadku na przykład kontroli drogowej i powiemy, że a my sobie zmierzyliśmy tutaj centymetrem, że mamy 2 mm, a wyjdzie, że mamy jednak 1,5, więc opona nie nadaje się już do użytku. Ale jeżeli ktoś nie ma zupełnie pomysłu, jak to zmierzyć, to lepiej tak niż w jakiś inny sposób. A tym bardziej polecam sposób z monetą dwuzłotową, jeżeli chcemy mieć te 4 mm bezpieczeństwa na drodze. Także mam nadzieję, że się komuś to przyda i do zobaczenia.